Drogie mordki, jeszcze przed rozpoczęciem odcinka chciałbym was zaprosić na mojego Instagrama, Discorda oraz TikToka. Wszystkie linki macie w opisie. A teraz wam życzę miłego oglądania. Siema! Dzień dobry, witajcie, z tej strony Gucio, a w dzisiejszym odcinku zagramy sobie w CSGO. Wezmę na razie trening z botami, ponieważ jakby to powiedzieć, jeszcze trochę nie ogarniam tej gry i chcę pograć z takimi ludźmi, takimi botami w grze po prostu. Bo jeszcze trochę nie ogarniam tej gry, dopiero zacząłem wczoraj w to grać. Tak zagrałem z jedną rundkę, przegrałem, ale teraz spróbuję wygrać. Dobra, będę terrorystą. Bo mamy też ładunek C10, ale to nam na razie niepotrzebne. Dobra. Dobra, teraz tak. Przeładowana broń. Dobra, cicho będę. Kurde, zginę, zginę. Nie mam 100%, dobra. Dobra, dobra, dobra. Ładnie poszedł. Gdzie ty jest? O ty kurde, a nie to nasz. Sorry. O. Dobra, zaraz bomba trzaśnie, nie? Dobra, podniosłem bombę i teraz kolejna rundka, bo wtedy wygraliśmy. Nice. Pierwszy raz wygrałem. Dobra. Dobra, idą ludy, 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 idą, idą. Nice. Kupię sobie... Kurde, już nie możemy kupić, szkoda. Dobra, chodźmy do naszych. Dobra, położę tu bombę. Dobra. Zaraz bomba trzaśnie. O, mam karabin, dobra. Dobra, zaraz bomba.
Dobra, dobra, nie zdążyła wybuchnąć, trudno. Dobra, bierzemy, nie będę stawiał tej bomby, bo to nie ma sensu. Dobra, mam karabin. Kurde, dlaczego nie mogę kupić jeszcze? Dobra. Dobra, nie chcę kłaść bomby, nie, dziękuję. Tu nie ma nikogo? Nie widzę. Przynajmniej nie widzę. Tu może ktoś będzie, nikogo tutaj nie ma. O! Dobra, porobione. Nie, nie można tak robić. Gdzie ty jesteś? Dobra. Czy to... Nie, tutaj nikogo nie ma, dobra. Może tutaj nie. Dobra. Jeszcze... Czekaj. Jest chyba jeszcze jeden gościu taki. No, jest jeszcze jeden gościu. Jak go znajdziemy, wygramy. O, dobra. GG, wygraliśmy znowu. Więc dobra. Teraz wyjdę. I wejdziemy w ten. Mapy z warsztatu. Nie, nie ma. Kurs szkoleniowy. Okej, bo tak chcę ładnie się nauczyć strzelać, a później sobie pójdziemy. Może nie na online, bo no wejdziemy i zginiemy, nie?
Listen up. Thanks for coming out to the Geo Test Center today. I'm sure these tests will be beneath a man of your stature, but a quick refresher course is always good, and HQ likes to see every new recruit run through these tests.
Co ty gadasz? Dobra, nie, nie, on coś tam gada. Dobra, graj w CSGO. Dobra. Co możemy wziąć? Grupa Delta. Dobra, czekamy. Okej, jest gotowy. Okej.
Dobra, rozgrzewka jest. Jakaś rozgrzeweczka jest, nie wiem, o co tutaj chodzi trochę. Ale okej. Dobra. Dobra, go, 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 ktoś powiedział. Jak gościu chodzi, nie? O kurde. Dobra, nice. Skąd on strzela? Skąd on strzela? Czekaj. Gdzie on jest? Dobra, aha, idę z gościem. Dobra, to nie. No i czego strzela? Ja myślałem, że to jest mój. Ty, to jest bot. Ty, ale ja z botami? Ta, ja z botami gram. Dobra, ja już nie chcę z botami, nie chcę z botami. Oficjalnie. Deathmatch. Gry wojenne chyba tak. Dobra, nie wiem, jak grać z innymi ludźmi, ale zobaczymy, czy tak nam zadziała właśnie. Bo szczerze nie wiem. Dobra, ładuje się, pewnie zaraz mecz będzie gotowy. No, jak mówiłem. Czy ja będę grał z botami, czy nie z botami? Bo trochę nie wiem. Dobra. Ile mam broni? Dobra, to jest dalej rozgrzewka. Dobra, to już nie są boty, to już nie są żarty, widzowie. To nie są żarty, widzowie. Trzymajcie kciuki. Mam nadzieję, że trzymaliście. Co się stało? Stoję w miejscu. O. Muszę obczajać. Co tu się dzieje w ogóle? What?
Sorry widzowie, że w tym odcinku nie będę dużo mówił, ale... Kurde no. Jak on to zrobił? Aha, okej. Co tu się dzieje? What? O, co jest? Dobra, to jest serio trudne. No. No, what? Dobra. Pierwszego chyba zabiłem dzisiaj. Znaczy w sensie w tym turnieju. No, what? Dobra. Mhm. No what? Aha, on przez okno, okej. Kurde, trudna jest ta gra. Ale mi się podoba. Co tu się dzieje? Kurde, ludzie z każdej strony nawalają w ogóle. Mhm.
Right there, right there, yeah.
Mhm. Coś tam gada. Siema.
Hey, way to go.
O kurde. Heh. What? Jaki on ma w ogóle ten? Aha. Co tu się odwala?
Mhm. Okej. Kurde. Ten mecz jest nieskończony. Kurde, no czego mnie nawalasz? 20 HP mam. Mhm. Co to jakiś Rusek? Kurde. Dobra. No nie. O dobra. Znowu zginąłem. No nie, nie mam z nimi szans. Oni grają pewnie parę lat, a ja kurde chwilusie. Co tu się dzieje? WTF? Czekajcie. Pójdę tędy. Ja cię, kurde, no i czego do mnie strzelasz? Jak on ma twarz? Co to jest? Dobra, zabiłem jakiegoś lidera. Ja mam gównianego tego. Kurde, zaatakowałem kolegę z drużyny, sorry. O kurde, nie! Kurde. On ma ten dobry karabin. Dobra. Kurde, przeładowywałem dopiero. Mordo.
Kurczę. Kurde, nie. Dobra, nie wygrałem, ale wiecie, jak to jest, nie? Huch. Hardcore. Dobra, zagrajmy jeszcze z botami, bo jeszcze muszę się trochę pouczyć, szczerze. Deathmatch. Gry wojenne. Deathmatch. Dobra. Wynik drużynowy, drużyna przeciwna jest celem. Likwidowanie wyniki jest... Indywidualne wyniki, drużyna przeciwna jest celem. Dobra, to dobrze wybrałem. Dobra, to teraz w takim razie czekam na kolejną arenę. Tamta to w ogóle był jakiś hard z tymi ludźmi. Ale tam chyba 4 gości zabiłem. Let's go, let's go, let's go. Mogę kupić broń?
Oh, enemies get your first kill.
Ty kura, siema. Siema, kura. Kurde. Skąd on strzela?
Your team is in the lead. Keep it up.
Mordo. Siema. Siema. Kurde, nie w niego. Dobra. Okej, okej.
The enemies have taken the lead.
Kurczę. Dobra, zmienię broń bonusową. Dobra, najsik. Okej. Dobra, tu nie ma ludzi już. Otwórz to, zamknięte. Kurde, nie zdążyłem przeładować tej broni. Dobra, jakaś kolejna broń bonusowa. I kto do mnie tak strzela?
Kurde, nie mogę go trafić. Gdzie ty jesteś? O, tu! A nie, to mój. No nie, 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 nie. Nie, to mój. Jaka akcja, nie? Kurde, zginąłem. Dobra. No czego do mnie strzelasz? A nie do tego. Kurde. Mogę to otworzyć? Nie. Czy tak wolno chodzę?
Your team leads at the halfway.
Co to za głos? Dobra, gdzie on jest? To... Nie. Gdzie są... A dobra, bonusowa broń. Kurde, jak się przestraszyłem, Jezus Maria. Co to jest? A dobra. Kurde, co on miał? Co jest? Gdzie wy tak strzelacie? O mordo.
Dobra. Kurde, nawalałem z tej broni jako szalały, nie? Dobra. Ktoś chyba bombę załączył. Czy tu nie ma bomby? Nie wiem. Czekaj, co ja robię? Przeładuj to szybko. Dobra, nice. Dzień dobry. Dobra, to jest dobra broń. Nie. Co, to jakieś podwójne? No i co do mnie strzelasz? Dobra. Dobra, gdzie są ludzie? Kto do mnie tak... Aha! Ten gościu. Dobra, dawaj mnie. Dobra, ja wezmę to, to jest dobre. Gdzie wy jesteście? Kurde, moja cała myszka jest mokra, nie? Rękę mam tak spoconą, że to jest masakra. Gdzie wy jesteście? Psiu. What? Aha. Dobra, broń bonusowa. O! Obrzyn? Aha, obrzyn. Okej.
Almost there. 10 points remaining.
Coś tam on gada. Dobra, można tu jakoś przejść. Tędy.
Hey, good shot. Nice shot.
Nice shot. Dzięki, mordo.
Your team has 3 points left.
Upsi dupsi. Oj, oj. Mhm.
Right to victory!
Marek. No, my chyba wygraliśmy, nie? Czekaj. Nie wiem, chyba... O, dobra. Wygraliśmy. Dobra. Jestem najgłośniejszy, nie? O, Gucio Games. Dobra. Zagrajmy sobie jeszcze jedną rundę. Co tu się stało? Dobra, zagrajmy sobie jeszcze ten. Jeszcze jeden trening z botami. No. Dobra, będę tym razem antyterrorystą. Siema. Dobra. Go people. Dobra, go people. Co jest? Się odbijam. Co tu się dzieje? Jezus Maria. Ui. Ja na dach pójdę. Ui. Nie pójdę. O kurde, o kurde. Ui. Siu. Dobra, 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 co się tu dzieje? To mój, no, to mój, dobra. Ha! A ja sobie na dachu stoję, nie? Uj. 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 Ale na dachu jest najbezpieczniej. Dobra, gdzie są ci ludzie? Nie wiem, dlaczego ja się tak odbijam, ale okej. Dobra. Dobra, tam morda jest. Dobra. Dobra. Został tylko jeszcze jeden gościu.
Dobra, GG. Wygraliśmy, widzowie. Dobra, słuchajcie. Dzisiejszy odcinek będzie się kończył. Mam nadzieję, że wam się miło go oglądało. Dla mnie to nowość grać w takie strzelanki. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek wam się spodobał. Subskrybujcie ten kanał oraz zostawiajcie łapeczki w górę, żebyście nie przegapiali kolejnych odcinków. Jak pod tym odcinkiem zostawicie 3 łapki oraz takie 25 wyświetleń, robię kolejny właśnie odcinek z Counter Strike, z CSGO. Mam nadzieję, że dzisiaj wam dzionek miło mija, a ja będę się z wami żegnał. Siema mordki.